Cześć moi kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, o który prosicie mnie już od wielu miesięcy, a to jest odcinek z aktualizacją mojego makijażu dziennego. I żeby ten film był dla Was jeszcze bardziej ciekawy i przydatny, to poza kosmetykami, których będę używała, poza moimi ulubionymi sposobami, będę się również dzieliła z Wami trikami i tajnikami makijażu, które przekazuję moim klientkom na indywidualnych lekcjach makijażu. Więc mam nadzieję, że będziecie dla siebie korzystać, będziecie czerpać wiedzę, ponieważ to są naprawdę bardzo ułatwiające makijaż i życie triki, różne fajne porady, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. I zanim jeszcze zaczniemy, to chciałabym przypomnieć, że oglądając moje filmy trzeba mieć coś fajnego do picia. I ja oczywiście przygotowałam sobie kawkę w takim fajnym kubku, słowem wstępu oczywiście, to jest super kubek z Homli. Kupiłam go sobie ostatnio i cały czas piję w nim kawę. Jak widzę jeszcze napis But First Makeup, no to jakże mogłabym się nie zgodzić. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, ale zanim zaczniemy, to chciałabym podzielić się z Wami jeszcze jednym łupem, który dorwałam dosłownie kilka godzin temu. I to jest ta marynarka z Zary, którą mam właśnie na sobie i jest tak genialnie skrojona, że po prostu muszę ją polecić dziewczynom, które mają tak jak ja figurę klepsydry, ponieważ ona się przepięknie układa tutaj na ramionach, super podkreśla talię i pięknie układa się na bioderkach. Jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z tego zakupu i mówiąc o tej marynarce, chciałabym zadać Wam bardzo ważne pytanie. Nie ukrywam, że tematyka stylizacji jest mi bardzo bliska, interesuję się tym tematem i ja nie ukrywam również, że miałam przez wiele lat bardzo dużo kompleksów na punkcie mojej figury. I dzisiaj wydaje mi się, że udało mi się opracować już takie sposoby, takie techniki związane z ubiorem, że wydaje się na wyższą, na szczuplejszą i właśnie takimi trikami chciałabym się z Wami podzielić, chciałabym pokazać Wam moje ulubione stylizacje, to jak kompletować garderobę, ale żeby to zrobić, to muszę mieć informację od Was, czy chcielibyście taki film na moim kanale, czy jest to dla Was interesujące, więc jeżeli tak jest, to dajcie mi znać, a my przechodzimy do makijażu. Mówiąc całkowicie szczerze, mój dzienny makijaż trwa maksymalnie 10 minut i wbrew pozorom, kiedy nie przygotowuję dla Was jakiegoś tutorialu, ja szykuję się naprawdę ultra szybko. I to będzie taki makijaż, który jest bardzo upiększający, bardzo odmładzający i odświeżający. I zaczynam oczywiście od podkreślania brwi. I upodobałam sobie w makijażu dziennym tą dwustronną kredkę z Benefitu Brow Styler, która bardzo szybko podkreśla moje brwi i jest bardzo łatwa w użyciu. Warto mieć ze sobą również taką szczoteczkę do przeczesywania brwi, dzięki której będziemy pozbywać się nadmiaru produktu i sprawiać, że brew będzie wyglądała bardziej naturalnie. Ale w tym miejscu chciałabym, moi drodzy, moje drogie, podkreślić, że uważam, że w makijażu dziennym brew nie musi być nie wiadomo jak idealna. Wystarczy, że trochę ją zarysujemy, trochę ją podkreślimy i uwierzcie mi, makijaż już będzie wyglądał fajnie. Jeżeli trochę oddalimy się od takiego perfekcjonizmu w makijażu dziennym, kiedy się spieszymy, to naprawdę zyskamy na czasie, kawa będzie nam bardziej smakowała i makijaż będzie dla nas przyjemnością. Powiem Wam za chwilę jeszcze o jednym triku, który sprawia, że brew wygląda super i możemy robić ją naprawdę bardzo szybko, ale zaczniemy od delikatnego podkreślenia moich włosków tą kredką. No dobrze, a zatem najpierw wyczesuję sobie włoski, żeby zobaczyć, z czym ja mam tutaj do czynienia.
O, delikatnie ku górze. I zaczynam od użycia tej ściętej części kredeczki. I doszkicowuję sobie dosłownie kilka włosków. Bardzo ważne jest to, aby bardzo delikatnie dotykać kredką do skóry, ponieważ kiedy dotykamy ją skórę za mocno, zbyt intensywnie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że po prostu brew będzie podkreślona zbyt wyraziście. O, zobaczcie. To, co mi tutaj cały czas dzwoni, to jest druga część tego produktu, czyli taka część pudrowa. I moim zdaniem jest to opcjonalne, nie musicie tego używać w makijażu dziennym, natomiast jeżeli macie jeszcze jakieś ubytki, jakieś niedoskonałości w brwiach, jakieś większe dziury, to po prostu szybciuteńko tą pudrową częścią możecie sobie domalować. Raz, dwa, o, i to wystarczy. I teraz mam dla Was obiecaną poradę. Nie musicie tak bardzo przykładać się do super precyzyjnego wyrysowywania Waszych włosków, jeżeli będziecie mieć w zanadrzu korektor i syntetyczny pędzelek. Ja wiem, że każdy milion razy już o tym słyszał na YouTubie, natomiast cały czas zauważam, ucząc mojej klientki sztuki makijażu, że jest to element bardzo często pomijany. I aby dobrze się obejść właśnie z tym korektorem, musimy nałożyć naprawdę niewielką ilość tego produktu na pędzel i dosłownie podkreślać sobie obszar pod łukiem brwiowym i wtedy wszystkie niedoskonałości, które oczywiście rano mogą się wydarzyć, zostaną usunięte jak za pomocą jakiejś gumki do ścierania, więc bardzo polecam ten trik rano, zaoszczędza to czas i o wiele szybciej poradzicie sobie z brwiami, jeżeli raz, dwa podkreślicie je kredką i wyczyścicie obszar pod łukiem brwiowym korektorem, aniżeli w przypadku, kiedy starałybyście się super precyzyjnie podkreślać brew tylko i wyłącznie produktami do brwi bez użycia korektora. Ja mam dzisiaj mój ukochany korektor, czyli Artdeco Longwear Concealer oraz pędzelek Jessup Concealer. Serio, ja bez tego nie umiem żyć. No i voila! I żeby Was nie oszukać, brew w moim makijażu zajmuje mi maksymalnie 2 minuty i myślę, że to jest najbardziej żmudna, precyzyjna i długa praca w moim makijażu dziennym. Reszta jest o wiele łatwiejsza. Przechodzimy teraz do makijażu oka, który jak zobaczycie będzie ultra błyskawiczny, ale bardzo fajny i odświeżający. I zacznę od produktu, który też jest bardzo często pomijany, pomimo tego, że wszyscy niby o nim wiedzą. I produktem tym jest baza pod cienie do powiek. Naprawdę, żeby Was nie oszukać, myślę, że blisko 70% moich klientek na indywidualnych lekcjach makijażu nie używa bazy, bo wydaje mi się, że to jest zbędny element makijażu, że niewiele daje. Uwierzcie mi, daje I to dużo, ponieważ nie dość, że makijaż jest po prostu ładniejszy, cienie są bardziej zintensyfikowane, to nie zbierają się w załamaniach w ciągu dnia. I tutaj już po raz kolejny pokazuję Wam aktualnie moją ulubioną bazę pod cienie do powiek. To jest baza Inglota Eye Shadow Keeper, którą już dawno temu polecała mi moja kochana Marietta Makeup Studio. Marietta, oczywiście pozdrawiam Cię serdecznie, ale wydawało mi się, że już mam takie dobre bazy, że po co ja mam kupować Inglota. Nie wydawało mi się, że ona będzie nie wiadomo jaka, a jest po prostu genialna, wybitnie dobra, wspaniale klejąca się, no po prostu jest super. Ale żeby nie było, że tylko o bazie mówimy, to przejdziemy teraz do cieni do powiek. I ja będę używała, słuchajcie, cieni z palety Huda Beauty, ale pokazuję je tylko i wyłącznie jako przykład, ponieważ chciałabym Wam powiedzieć, że mnóstwo kobiet sięga po bezpieczną tonację brązów i super. Natomiast chciałabym Was przekonać również do otworzenia się na tonacje morelowe oraz różowe. To są kolory, które przepięknie dodają nam uroku, odświeżają nas. Wiecie, idzie wiosna, więc fajnie jest sprawić, żeby ten makijaż był coraz bardziej lekki. I ja kocham ten odcień Secret. To jest odcień takiego zgaszonego różu. Wiecie co, ja to i mój artystyczny umysł to opisałabym ten kolor tak. Kawa z mlekiem z syropem różanym. Słyszeliście kiedyś takie porównanie? I ja pierwszy raz je słyszę, pierwszy raz je powiedziałam, no ale jakoś tak mi się porównało. No ale wracając do meritum, używam tego cienia w zewnętrznym kąciku oka, żeby fajnie sobie podkreślić kształt i nie na załamanie, tylko na całą powiekę nakładam sobie mieszankę tych dwóch rozświetlających cieni. I chodzi tutaj o to, że mamy lekkość, mamy świeżość, mamy rozświetlenie i podkreślenie załamania oka właśnie fajnym, odświeżającym kolorem. Nakładam sobie bazę palcem na powiekę ruchomą oka. I teraz robię sobie, powiem szczerze, że mieszankę tych dwóch odcieni. To są odcienie Crave i Daydream i również palcem wklepuję je o tutaj. Czyli mniej więcej na 2/3 długości oka. Ok. I teraz na pozostałą jedną część oka, czyli na zewnętrzny kącik, będę nakładała cień Secret, o którym już mówiłam i tutaj znowu mam dla Was ultra ważną poradę. Kiedy pracujecie z cieniami matowymi, nakładajcie je tylko i wyłącznie na jedną część pędzla. Ja mam akurat pędzel Hulu Pro 45 i gdybym nałożyła cień od razu na obydwie części pędzla, to tego cienia byłoby tak dużo, że podczas, Boże, <laughs> nie mam innego porównania, więc wybaczcie, podczas kołowania, czyli podczas blendowania, ten cień byłby po prostu wszędzie. A kiedy mam cień tylko i wyłącznie na jednej części pędzla, to mam pełną kontrolę nad tym kolorem, zobaczcie, i cieniuje mi się on ultra prosto. I najpierw nakładam sobie ten cień, oczywiście go porcjując małymi ilościami, tak na lekko półprzymkniętym oku i później patrzę się na siebie na wprost i wyciągam cień do góry. I naprawdę w praktyce <laughs> zajmuje to dosłownie minutę.
Ja ten kolor w ogóle tak często, słuchajcie, polecam. I często moje klientki śmieją się, że kurczę i co? I ja mam teraz kupić dla jednego <laughs> odcienia całą paletę. No słuchajcie, tego nie wiem, to już każdy musi sobie sam podjąć tą decyzję, ale naprawdę on jest wybitnie dobry, piękny. Cieniowanie zrobione i teraz chciałabym powiedzieć Wam o rzeczy totalnie opcjonalnej, ale takiej, która rzeczywiście ubarwia ten makijaż i sprawia, że on jest jeszcze bardziej taki, wiecie, zalotny i wyrazisty. I rzeczą tą jest leciutenieńka kreska i chciałabym pokazać Wam mój ulubiony liner. Naprawdę, to jest taki kolor, że nie potrafię bez niego żyć. Zaraziłam nim już mnóstwo osób i mam nadzieję, że spodoba się również Wam. I to jest, uwaga, teraz mam wrażenie, że gram, słuchajcie, w jakąś zabawę połamanie języka. Rimmel Wonder Swipe. Udało mi się i mowa o odcieniu 010. I to jest przepiękny odcień kobaltu z takimi drobinami. I to jest liner, który transferuje do cienia, więc jeżeli coś będzie nie tak, to po prostu możecie sobie go palcem rozmazać i będziecie mieć efekt takiej rozmazanej, rozdymionej kreski. I ja sobie robię takie dosłownie połóweczki i tak już się zaprzyjaźniłam z tym aplikatorem, że robię to dosłownie chwilę. Najpierw ją wyciągam. O, i łączę. I ja naprawdę robię dosłownie połówki, ponieważ są to tylko takie akcenty. Kreski zrobione, bardzo dobrze się w nich czuję. Polecam Wam je, ponieważ ja nawet przy mojej opadającej powiece uważam, że one wyglądają fajnie, ale nie musicie aż takich wyciągać, możecie nałożyć je tylko i wyłącznie przy linii rzęs i zobaczycie, jak wyglądają pięknie. A wiecie, co teraz mnie naszło, że w ogóle niebieski to jest podobno kolor roku. Nie ukrywam, że ja tak niebieskiego w makijażu to nie bardzo lubię, na pewno nie jeżeli chodzi o takie mocne cieniowanie oka, ale w formie tej kreski, proszę Państwa, można mieć makijaż modny w trendach, więc dlaczego nie? Ale to tylko taki żarcik i przechodzimy teraz do tuszu do rzęs. Jeżeli chodzi o maskary, to każdy dobrze zna swoje rzęsy, dobrze zna swoje oko. Jeżeli chodzi o mnie, to mam kilka ulubionych maskar. Jedną z nich jest maskara Sephory Size Up, już Wam ją pokazywałam. To jest tusz, który bardzo fajnie pogrubia i wydłuża moje rzęsy i ja je podkreślam tak dosyć intensywnie. Rzęsy podkreślone i teraz przechodzimy do podkładu i szczerze mówiąc ja mam sporo różnych podkładów, które są super, których lubię używać i dzisiaj chciałabym pokazać Wam podkład Dior Forever Skin Glow i to jest bardzo lekki podkład, uwielbiam to, jak on wygląda na mojej skórze. On się tak z nią stapia, wygląda ultra naturalnie i tego typu podkłady, jeżeli nie macie dużych problemów ze skórą, moim zdaniem świetnie sprawdzają się w makijażu dziennym, ponieważ po pierwsze super szybko się je aplikuje, a po drugie one dają naprawdę piękny efekt świeżości.
Podkładzik nałożony, zobaczcie, jak pięknie i świetliście wygląda w nim skóra. Myślę, że jesteśmy mniej więcej na półmetku w połowie czasu i teraz przechodzimy do korektora. Ja w moim makijażu dziennym uwielbiam korektor Artdeco Longwear Concealer. Ja już tak często o nim mówiłam, że już chyba nie będę Was zanudzać po raz kolejny opowieścią na temat tego korektora, ale jest to po prostu przepiękny korektor, który się bardzo dobrze utrzymuje i wygląda lekko i ja go nałożę raz, dwa pod oczy. I teraz trzeba się utrwalić i użyję pudru Anastazji Loose Setting Powder. To jest ogromny puder, który pięknie wygładza i przy okazji tego pudru chciałam Wam pokazać super pędzel, który ostatnio odkryłam i to jest pędzel Hulu Pro 15 i to jest takie kopytko, które pięknie wpracowuje puder w Waszą twarz, sprawia, że makijaż jest super trwały i też pięknie układa się pod okiem. I puder nakładajcie właśnie takim ruchem stemplującym, wklepującym, ponieważ po pierwsze przedłuża to trwałość makijażu, a po drugie nie przemieszcza produktów, czyli nie przemieszcza podkładu i korektora. Bardzo lubię ten puder. No i teraz ekspresowo wracamy do makijażu oka, do dolnej powieki i chciałabym też powiedzieć Wam o jednej fajnej opcji. Oczywiście możecie sobie klasycznie nałożyć mat na dolną powiekę, natomiast zauważyłam, że są osoby, u których niestety mat wygląda trochę ciężko i trochę sucho. I wbrew ogólnym przekonaniom chciałabym Wam powiedzieć, że spokojnie możecie sobie też przetestować, jak będzie u Was wyglądał na dolnej powiece taki lekko metalizowany cień, ponieważ bardzo często okazuje się, że to wygląda pięknie i żeby nie być gołosłowną, to zrobię to na sobie. Teraz tylko zastanawiam się, którego cienia użyć, ale myślę, że użyję sobie tego. To fajnie zaakcentuje makijaż i on się jeszcze bardzo ładnie rozświetli. O, zobaczcie, ja osobiście świetnie się czuję, kiedy mam właśnie taki lekko mieniący się cień na dolnej powiece. I teraz modelowanie twarzy, które uwierzcie mi, że ja robię totalnie ekspresowo i przygotowałam tutaj takie trio, czyli bronzer z Kobo w odcieniu 3, to jest bronzer Sunny Splendor, który wygląda ślicznie, ponieważ on ma neutralny odcień, który pięknie podkreśla Wasz makijaż. Róż do policzków Sensique, wiecie, że go uwielbiam i dzisiaj będę używała odcienia 208 oraz rozświetlacz i mam tutaj rozświetlacz w wersji sypkiej Lovely Glow Wow i to jest taki fajny rozświetlacz o takim neutralnym odcieniu. On jest beżowy, ale ma lekko złote wykończenie i on wygląda naprawdę bardzo szlachetnie. Nie powiedziałabym najważniejszego. O matko kochana. Tak się, kurczę, kilka razy myślałam, żeby tylko o tym nie zapomnieć i prawie zapomniałam. Słuchajcie, czy wy widzicie, jakiego ja używam pędzla? Wreszcie spełniły się moje marzenia i pragnienia, ponieważ odkąd założyłam kanał, chyba najwięcej zapytań mam o ten pędzel. To jest pędzel Sephora Pro 74 i ja rzeczywiście go uwielbiam. To jest wspaniały pędzel do bronzera i niestety on jest u nas niedostępny, znajdziecie go w Stanach, no ale wiadomo, że ciężko jest u nas zaopatrzyć się o rzeczy, które są tylko w Stanach.
I ten pędzel, czyli pędzel Hulu Pro 07 jest po prostu identyczny, a nawet nie wiem, czy nie jest fajniejszy, bo jest trochę porządniejszy i pracuje w taki sam sposób, więc bardzo się cieszę, że mogę Wam pokazać ten pędzel, ponieważ jest on idealnym zamiennikiem pędzla Sephora Pro 74, o które pytacie mnie od wieków. I jak widzicie, oczywiście ja bronzer nakładam wzdłuż kości policzkowej, nie pod nią, ponieważ to bardzo fajnie nas tak, wiecie, upromienia i sprawia, że twarz wygląda na szczuplejszą, na młodszą, a kiedy nakładamy bronzer pod kością policzkową, to niestety możemy sobie w bardzo łatwy sposób stworzyć męskie rysy twarzy. Ale fajny pędzel. I teraz odrobina różu na policzki. I tutaj chciałabym też Wam powiedzieć o tym, że jeżeli chcecie, a pewnie chcecie, żeby Wasz róż się pięknie utrzymał, to możecie nałożyć go trochę szczodrzej. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku, natomiast róż do policzków ma to do siebie, że trochę się neutralizuje w ciągu dnia pod wpływem warunków zewnętrznych, pH skóry, więc żeby on ładnie się utrzymywał na skórze, to można go nałożyć odrobinkę więcej. No i teraz oczywiście rozświetlacz. Bardzo go lubię, naprawdę jest świetny. Ja lubię rozświetlacz też, słuchajcie, tak troszkę na policzki nałożyć, ponieważ daje to efekt takich zdrowych, jędrnych policzków. Troszkę na nosek, nad usta, odrobinę na czoło. I warto też nałożyć rozświetlacz na wewnętrzny kącik oka, ponieważ jest to efekt dodatkowego odświeżenia. Muszę to powiedzieć, ja to zawsze robię, a mianowicie nabłyszczam swoje brwi i użyję dzisiaj mojego ukochanego żelu, czyli Golden Rose, który po prostu sprawia, że te włoski wyglądają super. A zajmuje to bardzo mało czasu. Na koniec usta oczywiście mamy tutaj mnóstwo wariancji, mnóstwo możliwości, natomiast ja w swojej torebce mam ostatnio cały czas ze sobą pomadkę Bell Romantic Matte Lipstick i to jest odcień 01 Pink Rose. Uwielbiam tą pomadkę, ponieważ ona ma taki, wiecie, piękny odcień pastelowego, lekko brudnego różu, który wygląda super świeżo i mało tego, jest to pomadka o takiej matowej, zastygającej konsystencji, ale nie obciążającej Wasze usta. Jeszcze ona tak pięknie pachnie. Kurczę, ale wiecie co, muszę Wam powiedzieć, że marzy mi się wiosna, zwłaszcza jak robię ten makijaż. Na koniec jeszcze mgiełka utrwalająca, bez której ja nie istnieję. Zauważam istotną różnicę w momentach, kiedy tej mgiełki użyję i nie użyję, zwłaszcza na strefie T. I dzisiaj będę się utrwalała mgiełką Smashboxa Photo Finish Setting Spray.
O, i voilà! Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba, że czujecie się zainspirowani. Naprawdę on zajmuje mi dosłownie 10 minut rano, a jak się bardzo spieszę, to może nawet i 7. I wiecie co? Muszę Wam powiedzieć, że jestem zdania, że to jest makijaż, który teoretycznie robi się szybko, ale z drugiej strony on naprawdę daje efekt wow. Zawsze wszyscy się mnie pytają o ten make-up, jak tylko pokazuję się w nim na Insta Stories i sądzę, że może to być super makijaż nie tylko na co dzień, ale również, wiecie, na jakieś większe wyjście, do jakiejś sukni. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie, ale mało tego, jestem bardzo ciekawa tego, ile Wam rzeczywiście zajmuje makijaż dzienny. Koniecznie dajcie mi znać. Póki co, kochani, bardzo Wam jak zwykle dziękuję, że byliście ze mną. Widzimy się już niedługo, a jeżeli ten odcinek był dla Was przydatny, to oczywiście czekam na Wasze kciuki w górę, na subskrypcję. No i do zobaczenia następnym razem.